Dobry wieczór Państwu. Eugeniusz Sendecki sprzed ambasady amerykańskiej w Warszawie. Jest godzina 18, 27 lutego 2025. Za mną, tutaj widzicie, naprzeciwko ambasady jest cały czas trwająca pikieta, którą wspieramy od samego początku. Pikieta Sławomira Andrzeja Zakrzewskiego, kandydującego, zbierającego podpisy na prezydenta. Szanowni Państwo, dzisiaj jest bardzo duża obstawa policji, jest 4 radiowozy, ostatnio było 2. Jak Państwo wiecie, jak Państwo pamiętacie, byliśmy tutaj złożyć pisma. Jak tylko pan Thomas Rose, syjonista, znany z poglądów syjonistycznych, został ambasadorem. Były dwa pisma, to są, proszę Państwa, te pisma. Pismo od Stronnictwa Narodowego, zwróćcie uwagę na tę adnotację, odmowa przyjęcia. Jedno pismo do pana prezydenta Trumpa przez ambasadę, odmowa przyjęcia. I drugie pismo, dzisiaj odebrałem z poczty, drugie pismo do pana ambasadora Tomasza Rose. Także żebyście wiedzieli, policjanci mają to nagrane, bo jak tutaj chcieliśmy złożyć te pisma w ambasadzie, powiedzieli nam tutaj obsługujący syjoniści, oszuści, powiedzieli, że tylko drogą pocztową. No więc wprowadzili mnie i panią doktor Sokołowską, koleżankę kierownik koła, w błąd. O co tu chodzi? Chodzi tutaj o zademonstrowanie pogardy wobec Polaków, którzy domagają się uczciwej rozmowy na tematy dotyczące Polski, stosunków polsko-amerykańskich. Pan Donald Trump ukrywa się za plecami pana Rose. No i macie tego dowód. Zastanawiałem się, co z tą sprawą zrobić, więc oczywiście pierwsze, co zrobię, to poinformuję Was, drodzy Państwo, drodzy telewidzowie Telewizji Narodowej, drodzy członkowie, osoby wspierające i sympatycy Stronnictwa Narodowego i Dmowskiego Romana, że taka nas spotkała sytuacja. Odmowa przyjęcia naszych pism do pana ambasadora i do pana prezydenta Trumpa. Zastanawiałem się, co z tym zrobić i mam bardzo prosty pomysł. Złożę te pisma wprost do ambasady Izraela. Tam, gdzie pan Netanyahu i jego koledzy rządzą. Przecież oni rządzą w Stanach Zjednoczonych, więc może to będzie lepszy adres. O wszystkich Państwa będę informował na bieżąco. Macie, proszę Państwa, kolejny dowód, co jest szykowane. Szykowana jest trzecia wojna światowa. Szykowane jest poniżające traktowanie kolejnego narodu słowiańskiego. Po Serbach i Ukraińcach ci źli ludzie zza Wielkiej Wody wspólnie z syjonistami z Izraela i Wielkiej Brytanii i jak domyślamy się również wspólnie z Putinem potraktują nas w sposób haniebny i ludobójczy. To jest zła sytuacja, to jest klęska. Oczywiście poinformujemy o wszystkim polskie ABW i poinformujemy o wszystkim Ministerstwo Spraw Zagranicznych. A wy, drodzy Państwo, telewizowie Telewizji Narodowej, macie już wiedzę z pierwszej ręki. Proszę bardzo. 12 lutego złożono. Proszę bardzo, pieczęć. 13 lutego dotarło do adresata, odmowa przyjęcia i od 21 lutego czekało na mnie jako zwrot na poczcie. Czołem Wielkiej Polsce.